Mały disclaimer na sam początek, zanim jeszcze przejdę do filmu, chciałabym Wam powiedzieć, że będę tutaj odpakowywać cały kalendarz adwentowy, więc jeżeli nie chcecie mieć spoilerów, no to po prostu nie oglądajcie tego filmu. Ja osobiście bardzo lubię otwierać kalendarze adwentowe po prostu dzień po dniu, ale na potrzeby tego filmu zrobię to w całości. Hej wszystkim! Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż zazwyczaj. Tak jak widzicie po tytule, dzisiaj będę otwierać kalendarz adwentowy. Po raz pierwszy na tym kanale. W ogóle totalnie dotąd nigdy nie spotkałam się właśnie z kalendarzem adwentowym, takim artystycznym, gdzie będą jakieś rzeczy do rysowania czy coś w tym stylu, ale jako że Wy jesteście naprawdę mega sprytni i ogarniacie, co się dzieje, to napisaliście mi pod ostatnim filmem, że w Biedronce jest kalendarz adwentowy z gumkami do ścierania. I ja tak zareagowałam, kurczę, serio? I kiedy przeanalizowałam to w swojej głowie, to mówię, idę, zobaczę, jak nie będzie, to nie będzie, a jak będzie, to nagram film. No i właśnie oto jest kalendarz adwentowy z Biedronki, kalendarz adwentowy z gumkami do ścierania firmy Kajet. W ogóle zobaczcie, jak bardzo ładnie wygląda. Przeczytam Wam, co tutaj nam producent zapewnia. Jest napisane, że zestaw zawiera 26 gumek do ścierania w niepowtarzalnych wzorach, 24 otwierane okienka na każdy dzień adwentu, czyli w 24 okienkach mamy aż 26 różnych wzorów gumek. Jestem naprawdę mega ciekawa, jak to w ogóle będzie wyglądać i jakiej jakości te gumki są, no bo to jest chyba tutaj też jedna z ważniejszych cech, czy będziemy je używać, czy tylko posłużą do dekoracji. No przyjrzyjmy się, tak wygląda jeszcze przed otwarciem, tutaj mamy tył. A, właśnie jedna ważna rzecz, kosztował 25 zł, chyba niecałe bez grosza, więc no jak najbardziej chyba jest cena spoko. No dobra, myślę, że możemy zacząć od otwierania pierwszego okienka. Mamy je tutaj na górze. Powiem Wam, że chyba ciężko będzie tak otwierać po prostu w powietrzu. Co ja tu mam? O Boże, jaka guma. O nie, rozwaliła się. Już, och. O kurde. O kurczę, jaka gumka, po prostu babeczka, ale słodka. I to jeszcze moje ulubione kolory, niebieski i różowy, ale chyba byłoby mi naprawdę bardzo szkoda jej <laughs> używać, ale naprawdę bardzo ładna. Okej, następne okienko jest tutaj na jelonku. No i je otworzymy. I znowu mam problem z otwieraniem. No nie, Jezu, jakie to jest słodziutkie. Ja teraz będę się tak nad tym rozckliwiać, ale o, chyba już mi się to podoba, że kupiłam właśnie ten kalendarz adwentowy. Tutaj mamy fioletowego loda. To jest po prostu zrobione z kilku części, z tego co widzę. Można to chyba sobie tak rozczłonkować i mieć kilka gumek w jednej, ale i jakie to jest słodkie. No dobra, lecimy z następnym okienkiem. Myszka. Widzicie, tutaj jest właśnie trójka. I otwieram. Zobaczymy, co to będzie.
Korona! O Boże! Jaka korona słodka. Bardzo mi się to podoba. Ja chyba nie będę chciała tego używać. To jest po prostu... Ciekawe, czy będzie można zrobić z tego jakiegoś człowieka. Może będzie głowa, może ramiona, kolana i palce. Nie no, genialne, ale super. W ogóle bardzo ładny design. Podoba mi się to, że są takie trzy różnokolorowe kulki i taka złota korona. Przepiękne. Teraz już czwarty numer. Mamy tutaj z boku, po prawej stronie. O. <laughs> Ja się będę zachwycać. O nie! Urwała mi głowę. Znowu jest tak złożona. <gasps> Ale słodzinka, jaka panda. Ale... O, już wam to pokazuję. Otworzyłam ją i taka twarz się odczepiła. To jest creepy, ale no, przepiękna. Ona rusza do tego głową. I to jeszcze o 360 stopni można ją obrócić. Teraz szukam piątki. O, jest tu na górze. Mamy tutaj kalendarz adwentowy z gumkami do ścierania. Co? Teraz nie jest słodkie. Też jest takie złożone z części. Chyba to jest łódź podwodna z kolorem żółtym i niebieskim. No tutaj już nie będę się zachwycać, bo to nie jest dla mnie słodkie, ale jest naprawdę fajne. No jest tutaj większa powierzchnia do ścierania, więc od razu chyba bardziej poręczna. Można ją rozłożyć. No genialne. Przyszła pora na numerek 6, czyli mamy Mikołajki. Jakieś takie małe jak na Mikołajki. Wydaje mi się, że w Mikołajki raczej powinno być może coś większego, ale no nie, kolejna rzecz, taka dziewczęca różowa torebka, wiecie. <laughs> Mam nadzieję, że za bardzo Wam nie przeszkadzają odgłosy tego otwierania kalendarza, ale ta torebka jest, no może dobór kolorystyczny nie jest zbyt fajny, no bo ten różowy z żółtym może nie wygląda zbyt fajnie, ale ciekawe czy... Nie, ją tylko można z niej zdjąć kokardkę, nie da się jej otworzyć, a szkoda. W pandzie można było przekręcać ją o 360 stopni, a tutaj... No cóż. No to co? Teraz szukamy numeru 7. 7 jest obok dwójki, nad szóstką prawie że, więc w miarę można to szybko znaleźć. Ja się boję, że zaraz sobie połamię paznokcie, bo ciężko się otwiera. No, to muszę przyznać. Astronauta, nie kosmita. Co ja gadam? Astronauta, jaki fajny. Ej, on też rusza. Rusza nogami. Dobra. <laughs> Chyba jednak nie rusza.
Co ja zrobiłam właśnie? Słuchajcie, popsułam gumkę. Chciałam poruszyć jego nogę. No niestety, urwała się, więc jeżeli jesteście tak mega podekscytowani tymi gumkami jak ja, to nie próbujcie <laughs> ruszać nogi o 360 stopni, tak jak było to przy pandzie. Panda przetrwała, a astronauta już niestety nie, więc ups. Ale no co ja mogę powiedzieć, te małe szczegóły, no to trzeba się chyba z nimi trochę ostrożnie obchodzić. Co my mieliśmy teraz? Siódemkę, więc teraz szukamy ósemki. Ósemka jest tutaj taka wielka. Ciekawa jestem, dlaczego akurat ósemka. Takie większe okienko. Ej, ale znowu ten różowy z żółtym. To jest jakiś Pegas. Jaki ładny, jaki dostojny. O, można nawet wrzucić to na ołówek. Specjalnie znalazłam do tego żółty ołówek, żeby móc Wam zaprezentować. Ale sweet. Tak wygląda nasz Pegas, ale słodko. Liczcie, ile w tym odcinku powiem razy, że jest coś słodkie. I ruszają mu się skrzydła, ale chyba nie będę tego aż tak <laughs> dotykać, żeby nie rozwalić kolejnej gumki. To przyszła pora teraz na dziewiątkę i gdzie jest dziewiątka? Tutaj na dole też takie małe okienko standardowe. O Boże! O nie, zaraz to rozwalę. Znowu mu się ściąga twarz. I to jest różowy kotek z klapniętym uchem. Nie powiem, że to jest słodkie. Nie powiem, że to jest <laughs> bo kolejno się doliczy do... Ale można znowu przekręcić o 360 stopni jego mordkę. Odkładam. I teraz dziesiątka. Dziesiątkę od razu widzę, bo też jest taka większa tutaj na rogu. Ale co to będzie? <clears throat> Wy pewnie już widzicie. Dwie gumki dziesiątego. Dlaczego dziesiątego są dwie gumki? Widzę tutaj Mikołaja i Renifera. Ale super. Chyba jego twarz, tego Mikołaja, też będzie można o 360 stopni obrócić. Ja w siebie nie wierzę, ja po prostu rozwalam te gumki. Właśnie mu oderwałam głowę. Więc tak jak Wam powiedziałam, będzie można sobie stworzyć człowieka. Jest głowa. <laughs> Jest tors. Ale genialne. Nie no, super ten Mikołaj, naprawdę fajny. Ma takie kolory różne. Rękawiczki w ogóle są takie mega słodkie. <laughs> Zielone. I do tego renifer. Boję się trochę o jego rogi, jak go wyciągam. Jemu już nie można przekręcić głowy o 360 stopni, ani w ogóle jej ruszyć. Ale fajna para. Mega wygląda. No dobra, teraz przyszła pora na jedenastkę. Jedenastka pewnie jest jakaś mała, bo jej nie... O, jest tutaj, obok szóstki. Szóstka mi się zamknęła, dlatego jej teraz nie widziałam. I obstawiajmy, co tu będzie. Może choinka, co? Chociaż nie, choinka to chyba na 24, nie? Bardziej.
But? Sportowy but? Co to ma w ogóle tutaj do tych Mikołajów? Chociaż panda też nie ma zbyt wiele, nie? Wow, ale fajny but. Można go rozpołowić. Jest znowu zrobiony z części i ma taką dosyć dużą podeszwę, którą będzie można ścierać. Spoko, podoba mi się. Szukamy teraz dwunastki, czyli jesteśmy już w połowie. I gdzie jest dwunastka? Dwunastka jest tutaj na Mikołaju, obok dziewiątki. Bo tu się chyba trochę, ale znowu rozszarpię ten kalendarz. I znowu mamy coś takiego, jak to było z łodzią podwodną, też właśnie w takich kolorach. Niebieski, ale nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co to jest i w którą... Nie, chyba w tą stronę. Jakiś taki do latania. <laughs> Do latania jakaś, nie wiem, rakieta, coś ciekawego. No, spoko. Przyszła pora na trzynastkę. Gdzie jest trzynastka? Aha, dobra, mam ją tutaj na dole i też jest takie coś większego, tak jak było na rogu z dziesiątką. I tam były dwie gumki, ale tutaj chyba już nie będzie, nie? Bo dwie to raczej w jednym. Dinozaur jaki sweet! <laughs> O, też jest właśnie zrobiony z części. No, w sumie tutaj powinny być zrobione z części, bo są w kilku kolorach. Super, że można je składać, więc fajne będą dla jakichś młodszych dzieci, które naprawdę mogą się bawić podczas ścierania gumką jakiegoś ołówka, czy w ogóle jako tak zabawki. Naprawdę genialne w ogóle, ile tutaj jest takich wyżłobień. Bardzo ładny ten dinozaur. Otworzyliśmy trzynastkę, teraz pora na czternastkę. Czternastkę bardzo szybko znalazłam. Jest też takie malutkie okienko. Czy to znowu pyszczek mu oderwałam. Musicie uważać, jeżeli zakupicie... Spadło. Wpadło mi do monstery i jest całe w piachu, ale ja to ogarnę. No, trochę rozwaliłam mu pyszczek, ale jest to jakiś taki konik. Ładnie wygląda. Bardzo, bardzo ładne kolory w ogóle są do niego dobrane. Podoba mi się. I w ogóle zauważyłam, też można zdjąć mu głowę. Zauważyłam, że jest dużo takich różnych i nie jest to specjalnie, nie wiem, przeznaczone dla dziewczynek z takimi jakimiś mega różowymi rzeczami, tylko właśnie taki różnorodny i te gumki są i takie bardziej, nie wiem, sportowe i takie bardziej dziewczęce, więc naprawdę podoba mi się. Że tak powiem, każdy znajdzie coś dla siebie, który my otwieraliśmy chyba 14, tak więc teraz będzie 15, tutaj również takie małe okienko.
I czapka Mikołaja. Czy my będziemy mogli coś zrobić z tym? Nałożyć pandzie? Ale słodka. Dobra. <laughs> No, fajna czapka, podoba mi się. Bardzo ładny kształt i taka, że można komuś nałożyć, nie? Zobaczmy. Fajnie wyglądam. <laughs> Teraz już numerek 16 i jest tutaj na dole, też taki mały. Może tym razem będzie skarpeta. Arbuz, ale ładne kolory. Podoba mi się też, jest zrobiony z trzech części i są też takie małe szczególiki, które wyglądają jak pestki. Wow, jestem pełna podziwu i też wyżłobienia z tyłu na skórce. Przyszła pora na numerek 17. I 17 mamy z boku, również takie małe okienko. Ojej, jaki ładny. Jak to się nazywa? Takie okrągłe, które się na drzwi wiesza. Ornament jakiś taki. To jest przepiękne. Ale znowu ten żółty kolor. Ale ładnie w sumie wygląda. Trochę tak jakby był złoty, takie jemioły. Bardzo ładne. Jakbym miała domek dla lalek, to bym sobie powiesiła po prostu na wejściu. Super by to wyglądało. Przyszła pora na 18, jest również tutaj na dole. Na dole jest właśnie bardzo dużo takich małych okienek. Kapelusz! <laughs> Mamy czapkę Mikołaja, mamy kapelusz. Kapelusz jest w takim miętowo-żółtym kolorze, również z taką złotą kokardką. Też można go sobie założyć na głowę i się trzyma. <laughs> Nie rozwaliłam go, ale można go też rozpołowić chyba, z tego co widzę, bo tutaj całe to rondo odczepia się od tej góry. Zostało nam jeszcze 5 okienek, o ile dobrze policzyłam. I teraz 19, która jest na rogu, a w niej czołg. Ale świetny. Wygląda trochę jak Lego, jak tak patrzę. Ale tutaj trzeba uważać, bo jest element taki cienki, bo można wyrwać, ale to nie jest gumka. O, czyli dobra, to się chyba aż tak łatwo nie wyrwie. Można ruszać tym na górze, ale świetnie. Super i mega dobrane kolory również bardzo mi się podobają. No i już zostały dwudziestki, więc szukamy 20 i jest z drugiej strony na górze. Czy to jest żyrafa? Jaka sweetaśna żyrafka. Też można jej głowę przekręcać na wszystkie strony i ją zdjąć. Będzie fajnym przyjacielem do naszej pandy. A, no i w sumie tego Pegaza. Zapomniałam o nim, właśnie spojrzałam na moją wystawkę i on mi się przypomniał, że on tam był. Numerek 21 jest to największe okienko w całym kalendarzu, na samym środku. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie, ale ciężko jest to otworzyć. Otwieram. Dwie rzeczy? Ej, to ile jest tego? 26 gumek do ścierania.
24. 20. A, bo 2 rzeczywiście, powinny być 2. No dobrze. Ja to jestem jednak idealny matematyk, <laughs> czyli dobrze. Mamy choinkę, która jest przepiękna. Ma takie bombki albo światełka. Jest zrobiona z trzech takich poziomów. I do tego jeszcze bałwanek, którego jak zwykle rozpołowiłam. Jeżeli nie podoba Wam się to, że bałwan ma szalik, to można go zdjąć. No właśnie tak. <laughs> Ale no ładne, ładne. Powiem Wam, że nie spodziewałam się totalnie, że ten kalendarz adwentowy będzie wyglądał w ten sposób. Myślałam, że te gumki będą bardziej takie zwykłe. Wiecie, że jakieś tam kolory i nie wiem, jakaś inna tekturka w każdym, a tu totalnie mnie to zaskoczyło. No to teraz liczba 22. Jeszcze tylko 3 okienka do samego końca. Ja tutaj już widzę, co to jest. Jest to chyba szminka. Tak, jaka mała szminka. Można udawać, że się ma, nie? Ale super, ładny kolor. Podoba mi się połączenie tego różu z takim błękitem. No, taką szminkę bardzo lubię, znaczy ten kolor, mogłabym się pomalować, ale no niestety nie mogę, mam już swoją na sobie. Numerek 23 jest tutaj na bałwanie, a 24 jest na górze. To już przedostatnie okienko. I jest to piłka nożna, ale to mi się mega podoba. I poleciała. Czy ona chce już grać? Chyba tak. Można ją też jakoś tam chyba rozpołowić, nie tylko rozpołowić, można kilka takich rzeczy. O, ale świetna. Bardzo mi się podoba. Czy ja ciągle się powtarzam, że mi się bardzo podoba? Muszę przestać, chociaż i tak już kończymy otwieranie. Ładna piłka, możemy pograć. I ostatnie okienko w tym kalendarzu. Ostatnie okienko i największy problem. Co tu będzie? Okulary. To połączenie mi się nie podoba akurat. <laughs> Ten żółty i różowy niezbyt fajnie wyglądają. No dobra, w 24 mamy okulary takie serduszkowe, trochę letnie. Raczej bym się spodziewała czegoś takiego bardziej zimowego, jeżeli chodzi o 24 grudnia, a nie okularów takich, no mogliby jakoś tam zamienić kolejnością, ale okej. No dobra, to były chyba wszystkie już gumki, które były w środku. Skoro już go otworzyliśmy, to jeszcze przed podsumowaniem chciałabym Was poinformować, że kupiłam również drugi egzemplarz tego kalendarza adwentowego i chciałabym go komuś z Was oddać, więc rozdanie! Także jeśli chcielibyście wygrać ten kalendarz i mieć te wszystkie 24 gumki, to Musicie być po prostu subskrybentem mojego kanału, bo jest to dla wszystkich subskrybentów. No i zostawić na dole komentarz, tak jakbyście po prostu komentowali zazwyczaj. I do tego jeszcze na sam koniec dołóżcie albo swoją nazwę na Instagramie, albo maila, żebym mogła się jakoś z Wami skontaktować, bo przez YouTube'a no niestety nie można. Myślę, że to będzie naprawdę krótki konkurs, no bo za chwilę zaczyna się grudzień, już będzie we wtorek, więc myślę, że zgłoszenia będę przyjmować tak do końca niedzieli, do 23:59. A zwycięzcę wybiorę w poniedziałek i postaram się wysłać właśnie w poniedziałek. No dobra, teraz patrzę tak kątem oka na te wszystkie gumki, które wyciągnęłam i powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się to podoba. Totalnie, tak jak Wam mówiłam, nie spodziewałam się, że będą właśnie tego typu gumki w środku, więc to jest naprawdę mega duży plus. Dodatkowo 25 zł to wcale nie jest aż tak drogo, jeżeli chodzi o gumki, więc jeśli ktoś z Was zbiera lub lubi takie rzeczy, no to jak najbardziej Wam polecam. Teraz jeszcze czekam na to, aż w jakimś supermarkecie będzie kalendarz adwentowy z jakimiś różnymi rzeczami do rysowania. Wtedy to by było naprawdę mega zaskakujące. Skoro Wam mówiłam na samym początku, że warto je przetestować, no to jeszcze załączam Wam fragment z testowaniem. Zobaczcie, jak to wygląda.
Zrobię próbę z tą gumką szminką, jest taka <laughs> najbardziej poręczna według mnie. No i co, nałożymy sobie może ołówek B, tak trochę mocniej, trochę lżej. I też ołówek, o, <laughs> nie widzieliście, i też ołówek 9B, który jest mega ciemny. O, już mi się <laughs> złamał, ale przypał. Dobra, nałóżmy tak po prostu. Ok. I teraz wypróbujmy gumkę, żeby mi tylko nie pobrudziła. No to zobaczmy. Najpierw z tym B. Ok. Dobrze ściera. Jestem pod wrażeniem. No tutaj jest już trochę gorzej, bardziej rozmazuje niż ściera, ale wydaje mi się, że do takich, nie wiem, szkiców, czy jakichś niezobowiązujących, takich nierealistycznych rysunków, jak najbardziej to chyba się sprawdzi. No zobaczcie, ściera w miarę okej, schodzi ten grafit.
No dobra, i w tym odcinku to już by było na tyle. Mam nadzieję, że taka forma filmu Wam się również spodobała. Ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję również inne rysunki niż widzicie tutaj na moim kanale. A my widzimy się w kolejnym odcinku w środę o 15 i w sobotę o 9, więc do zobaczenia i pa!